Siemanko widzowie, w kolejnym odcinku serii ten tego. Jak widzicie, zmieniłem nick na potrzeby tam własne, więc nie dziwcie się, jak wpadną mi jakieś oczywiste nowe osiągnięcia. W dzisiejszym odcinku polecimy sobie ponownie spróbować potwierać skrzyneczki te lepsze z prób, bo brakuje nam buzdyganów, a nie ukrywamy, że każdy chciałby mieć po sztuce, plus chcemy sobie na wystawie położyć.
Ścianą.
Także zapraszamy do oglądania, lajkujcie, subskrybujcie i jedziemy.
Elo, elo. Dobra.
Ja tak się dziwię, o co mu chodzi, że on chce ode mnie 7 kompasów za jedną mapę.
No przecież tu masz go.
Aha, bo tam nie widać na tej. Dobra.
Ale to już śmiesznie ten wygenerowane. Tam gdzie ty jesteś.
Wiecie? Oj, komu to wysadziło?
Uważaj Tomek, plecy, uważaj, plecy.
A. A.
W secie. <laughs>
Ready?
No.
Nie. Nie?
Po co ci mieć?
To lecimy.
Bo ten... A co?
Guten Tag.
No ale poczekaj ty.
No już poleciał. <laughs> On już się zgubił, stary.
Trzymam mapę, to ty możesz się zgubić.
No ale my tutaj jesteśmy z tyłu. A ty poleciałeś sam.
To się pytam gotowi, a ty tak.
Ja powiedziałem, że nie.
No ja tak, a Tomek powiedział, że poczekaj.
Aha, nieźle. Dobra, minus 1400, minus 2655.
Nie, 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 wracaj tu, wracaj tu.
Ja już nie wiem, jak tam wrócić, nie? Także wiesz.
O, pierdolę.
No ze mną się
Jak? Minus 1400?
Minus 1400, minus 2655.
Ja myślałem, że to już tutaj ten.
Co no, czekam na was.
No.
Oj.
<laughs>
Ha!
O kurwa.
Co ty kurwa, się odpierdol...
Nie byłem ja, to nie byłem ja.
Dobra, powiedz mi tylko, czy wysadził moje itemy. Jak tak, to ja kurwa wychodzę, nie?
Nie, nie, są. Mi totem.
Co żeś ty zrobił?
To ja nic stary nie zrobiłem, to ty musiałeś go tutaj zepchnąć.
Kurwa, kopałem się w dół!
No on, jak on za tobą poleciał, bo miał agro, ty baranie.
No jeszcze <laughs> bliżej tam stań.
Sorry, ale ja muszę... O, piąteczka z łomem. Ole, będzie najazd, człowieku. No, który to taki cwaniaczek?
O, diaks, o.
No.
Hmm.
Hmm.
O.
Gówno. Koksik.
O, dwa razy strzały.
Ale dało.
Jak coś te księgi z wichrem też chętnie przygarnę, nie?
Mm.
O, jaki lucik.
Mm. Aha.
Ej, no, to dawaj.
Aha.
Oj, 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 ale bieda.
To jest.
<laughs> O. Co ma za książkę?
Wicher 1.
Git. Wicher zawsze się przyda. O!
O.
O.
Mamy.
Nie. O, ale dwie potki.
Ale poteczki, ale poteczek ile?
Dwie potki, no. Nie będzie. Znaczy mamy dwa.
Masz jakiś szulker?
Okay.
Co to można wrzucić? Poteczkę. I tyle w sumie. Wicher 1, ostrość 2. Tylko że tych wichrów ten dużo nie dało.
Co, idziemy na tą wioskę tutaj? Czy koło nas gdzieś?
Czy ja jestem upośledzony? Możemy tutaj od razu za jednym zamachem. Tylko zróbmy na dzień, nie?
Mhm.
No to śpi, ja walę potem, nie? Mamy na piątkę.
A, piątkę, no. Weź tam prześpij, a jeszcze sobie itemy wyrzucę w takim razie. To jakiś szajs. Gdzieś tam.
Lecą, lecą.
Ole lecą. Ale kleją. Chodź tu. Wygnanie na żądanie. Dzięki za ten piękny.
Teraz trzeba jeść dobrze mięsko, żeby był ten...
O, jedźcie, jedźcie.
Na jedzenie jak
Na ostatniej fazie proponuję od razu koksa strzelić. <laughs> Jak już mamy wyfarmione.
tutaj z prawej strony.
Z góry, no.
Idę, idę. Bye, bye, bye. Na następne te, jak będziemy bić. O, golem nam pomogą.
O kurde.
Uważaj, bo tu siekierka.
Uważajcie, bo tutaj jest dziura.
Golem jak jest szyku sprzedaje bomby.
Tutaj, gdzie przed chwilą, gdzie ta pierwsza fala.
Jest wiedźma, uwaga. Uwaga, jest wiedźma. Po wiedźmie.
Nice.
Jedzenie, jedzenie. Gdzieś tam chyba z dołu teraz. A są. Uwaga, bo parę wiedźm jest.
To z góry gdzieś.
No, gdzieś u góry.
Ta są totalnie z góry. Trzeba chwilę poczekać chyba.
No, elytrą to ryzykownie trochę.
Nie wiem, czy to jest sens tam. <laughs> Oni tam stoją po prostu. Trzeba było wejść na górę jakoś.
Oni czekają na nas, człowieku, high grounda.
<laughs> W Fortnite.
<laughs>
Bez kitu.
Człowieku.
Dobra, idziemy.
Dobra, jest woda, to można ten, nie?
Pa, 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 jak lecą.
Jaka jaskinia.
Pa, pa, pa.
O kurde, jaka jaskinia. No, co cwaniaczki.
Patrz teraz.
Ty mogę wziąć mój łuk ten taki.
Kto teraz ma high grounda? Chyba jeden gdzieś do wioski poszedł już.
No jest tutaj.
Leży.
Tu jest jeszcze.
Jeszcze dwóch? Chyba jeszcze dwóch, nie?
Dwóch jeszcze.
Dwóch, no.
Gdzieś tu jeden. Nie wiadomo, czy jakiś do jaskini nie wpadł, czy coś.
No podlecę od góry, zobaczę jeszcze. A, mam u siebie.
Masz dwóch?
Ta.
Git.
O kur... To jest mak!
Nie, to uważaj na księdza.
Z górki też? Też, no.
Ta, znowu z góreczki.
Ta, znowu ta sama strona.
To ja strzelę też.
Teraz dwóch magów chyba będzie, nie?
Niech tu.
Więc teraz problem.
No i co teraz? Na górę może polecieć po prostu.
Nie, oni tutaj się spadają.
Mówisz?
Tak, no. A oni spadają i się biją.
Mak jest śmierdzący.
Wow. Skąd to mnie ten?
Czemu mnie golem bije, no? Jest mi poważny, czekaj, ci wioskę bronię, ty mnie walisz? Aha, bo już mi się zapełniło EQ, kurczę.
To jeden. A, to jest.
Nie pytać, gdzie on jest. Bye, bye, bye.
A co, był tylko jeden ten? Czarodziej?
No nie wiem, ja tu miałem, to ten. To mi dropnął mi je.
Czarodzieje zawsze dropią.
Nie. Tam gdzie pierwsza.
Dobra.
Teraz, o, czarodziej jest jeden na tym.
Jest trzech czarodziej.
Na koniu. Jeden na koniu jest. Może się problem, nie?
Ma ktoś ender skrzynię przy sobie? Nie ma szans, nie?
Nie.
A nie.
No idziecie?
Patrz tutaj ten. Palimy most.
A to człowieku. O, jeszcze desik. No i co, cwaniaczki? Księdza! Ole, mam spota.
Komuś przyfasoliłem.
Jeden nie żyje, ksiądz. Dobra.
Bo mi komar mi wleciał.
Dojazd, dojazd. Uwaga, uwaga na księdza, uwaga księdza.
O kur... Czekaj, bo mnie ten.
Duszki mnie leją, uwaga.
No to komar wali, nie?
Nie weźmy do... Ej, co mnie podpaliło?
Ten co do mnie wali.
Do mnie duszki cały czas.
Już ci pomagam z nimi. Okej, zjem sobie.
Jak one mnie Co mnie podpala?
Jeszcze jeden gdzieś jest, nie?
No właśnie, nie wiem, czy w wodzie nie jest. Się gdzieś tu nie dusi. Nie?
Może do wioski pobiegł.
Może. Jeszcze jeden duszek se tu lata. Tu se lata ten chłopek.
Olga.
Jeszcze jedna fala?
No bo jak masz szaman piątkę, to może być nawet chyba do 7 czy tam 8 fal.
7 chyba. No, albo 7, albo 8, nie pamiętam już też. No ostatnie jest po...
Dobra, ale to będzie mocno, nie?
No.
Do czterech magów jest, nie?
Słyszycie cię?
Ta, tam gdzie wcześniej.
Ja se wolę ten złote jabłko.
No to będzie mocno, to będzie dużo magów ogólnie.
No dlatego złote jabłko sobie zjadłem.
Ja też ładuję. Aha, woda.
Księdzu jest na koniu.
Dobra. Dobra, jeden jest tych na wodzie na końcu, bo oni... Jak my jesteśmy na wodzie, to oni łatwo do nas ładują. Ona zbufowała tego, co jest? Nie wiedziałem, że oni się bufują.
O kurwa, ktoś mi zajebał jeszcze.
Sorry, to ja chyba. Ja mam siłkę wypitą, to trochę...
To dwóch?
Mhm.
Duszki, uwaga.
To muszą być w tej wiosce.
Jest jeden w wiosce już.
Jeden się tu gdzieś nie topi, nie.
Ja biegnę do tego jednego, co... Jest dwóch obok mnie, jeden mag.
Ale odczepisz się tym duszkiem, czy co, bo nie wiem.
A ten mag biega szybko.
No on jest...
No jakąś, nie wiem, potkę szybkości chyba.
Między... No bo on im rzuca, ta wiedźma, nie?
Dobra, jest.
Dobra, nice.
Git.
Ja 3 wydropiłem.
Ja bym się przeszedł, bo miałem z tego ekwipunek zajęty, więc może być coś jeszcze w tamtym miejscu, przy tej jeziorze. Przy tej jeziorze, wodzie. Może coś tam być w wodzie.
No raczej wątpię, żeby te...
Bo to się nie stakuje, nie? To do tego.
Nie, nie, nie.
Więc mówię, coś tu może być w wodzie ewentualnie. No jest totem, widzę już jeden.
Jest jeden? Dobra.
Jest, no już mam go.
To ja mam 3 na sobie.
Mówię, coś tu może być, ja mam tak samo.
No, w sensie mam 3 stąd, nie?
Miałem dwa.
No ja też 300. Dobra, już chyba nic tu nie ma, bo one wypłynęłyby na górę, ewentualnie może pod blokiem jakimś, ale chyba nie.
Dobra, możemy wrócić na chatę, zrobić depo i pójść jeszcze raz, co?
Mhm.
Co lecimy, ale to co lecimy do tej wioski, co ostatnio byliśmy?
Tak, no.
A, bo ona najłatwiejsza chyba.
Do tej pechowej?
Tak, no, to pechowej.
Pechowej.
Zależy dla kogo.
Wziąłeś tego No, nie wziąłeś, no właśnie.
A shulkera, czekaj, wzięliście mojego?
No właśnie ci wziąłem.
No dobra, dzięki. No mi się przypomniało. Mi teraz was trochę przerywa, bo mi się generują czanki.
Wracamy do przeklętego miejsca.
<laughs> Przeklęta wioska. Tutaj proszę poteczki, proszę skorzystać. Macie szybkość, żeby raźniej wam się spierdalało. Ogólnie to też mają zmienić coś w tym snapshocie, jeśli chodzi o działanie właśnie tego Badomenu i większość farm totemów nie będzie już działała, nie? Będzie trzeba zrobić jakieś specjalne, żeby działały.
No.
Bo ludzie robią farmy sobie najazdów.
No się nie dziwię, strzelam, że wiesz.
A co to ja za siłkę wypiłem?
Łukasz to
Trójkę? Skąd miałem trójkę siłkę niby?
po prawej strony.
A.
O kurde, ale jadą ty! A miałeś jeszcze jedną piątkę?
Tak.
No ci do wioski biegli chyba już.
A. Porażka.
Porażka! Aha, już nie ma tych. Nie ma villagerów.
Haha!
<laughs> No to szybko.
No to szybki najazd. No, przeklęta wioska, nie?
A masz jeszcze tego Badomena?
Mam czwórkę.
To możemy lecieć... A ja odłożyłem, brałeś moją czy nie?
Tak, no. Nie mamy piątej. W sensie jest jeszcze jedna w domu, no ale to by trzeba było tam polecieć.
A, no dobra. No to bo i tak musimy lecieć do domu, nie? Do kolejnej wioski. Ale zanim wypijesz, to może zamknijmy jakiegoś villagera w tym chacie.
Można, no.
Kurczę, tamta była fajna wioska, będzie trzeba jakiegoś villagera przetransportować.
Bo tam może zostać tylko jeden, tak? Żywy.
Chyba jeszcze tak, no. Chociaż nie wiem, no ale no zamknijmy paru najlepiej. O, tu jest dwóch wieśniaków, trzech, o. Tylko że tu... Niech oni gdzieś idą i... No ja zamknąłem jednego już.
No ja też jednego zamknąłem, do dwóch to chyba styknie.
Dobra. To ładuj.
Dobra.
A tu w ogóle jakie ładne kwiaty. Wy to sialiście, czy tak tu było?
Było.
On tutaj, oni. Ale mu plombę strzeliłeś.
Tamtej samej, tylko że z górki.
No idziecie do nas, czy... Jezu. Nie, no z tym knockbackiem w wodzie to...
Jakim knockbackiem?
Z taką bombą mu strzeliłeś, tylko on odleciał na kilometr. Nie masz knockbacka?
Nie mam.
Wow, coś nowego.
<laughs>
No, na tamtym miałem, nie?
Kurde, noc się robi, czekajcie, to wydam ten.
Na tym też nie miałeś na początku?
Co?
Na tym też chyba miałeś, chyba że zmieniłeś.
Przecież ja się wywaliłem.
A, no tak.
I od nowa ten.
To dobrze.
To samo.
Tylko z jednej strony, zacięli się. O, świniak.
Czemu trzy golemy są pod wodą? Co to kurwa jest?
No co?
No bo one nie umieją pływać, ale mają skrzela, nie?
Co stoi, nie?
No i znowu z tej samej.
Ale teraz tam. O, taki róg mają, człowieku.
Wiedźmy teraz.
Bardziej w lewo.
No elo. Dobra, może się nie bijmy nawzajem. <laughs>
Dobra, sobie ten.
O, nie no, slownessa dała. Z 40 sekund slownessa?
Miałem wyłączony.
<laughs> Dobrze, ja nie miałem aż tyle.
No, ale dał. Z drugiej strony.
O! Ale się dziwnie skacze z tym slownessem. Elo, żelo. Tego księdza jest na wodzie. Ej, no nie wal mi hit. Kurde, no nie wytrzymam zaraz. Nie walmy sobie hitów nawzajem, będzie łatwiej, co?
No bo lagi mam trochę.
Ej, walę księdza, bo księdzu czyku szuka tych wieśniaków normalnie.
Nie te wiedźmy walne z tyłu.
Księdzu!
To został sam księdzu? No, już leży.
Nie, zabiłem już księdza. What are you when you kiss me? Until you miss me. Księdzu biegnie do mnie. No, co jest z tymi duszkami?
No co, se latałem, nie?
Ja już mam dwa totemiska.
Ja zero.
Ale tu księdzu często przychodzi na ten pomost. Coś z prawej by było, nie?
Od góry tutaj, tak no, tutaj koło mnie. Księdzu.
Księdzu na tym.
Dwóch jest.
O kurde.
Trzech, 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 trzech. Jeden u mnie jeszcze.
Wolę mnie złapał. Dobra. Walę te duszki, żeby nas nie waliły. Aha. Oszust. W górę wleciał. Nie, czemu te duszki za mną lecą, no?
To jest z prawej strony.
Z lewej.
Zdecydujecie się?
O kurde. Dlaczego ja dostałem podpałę? Co jest?
O kur...
Odwrót, odwrót.
Trzech na 2 HP.
Ale ja tu na koksie wjeżdżam w nich. A to jest dwóch księdzy!
To dawaj.
No, walcie tą rurę. Więc te duszki są takie irytujące.
Jeszcze gdzieś tutaj biegać. No, jest.
Zwycięstwo.
Jeden totem.
Ja mam 4.
Ja 4. No to łącznie 9, to jest git.
Próby dzisiaj nam oddały spoko. Mamy jedną część, więc jeszcze tak naprawdę dwie części do młotka. Będziemy mieli full młotki. Ile łącznie totemów? Z 15? 16? Farmiliśmy.
No myślę, że coś takiego, że z 15-16 totemów uzyskaliśmy.
Więc jest git. Teraz sobie Miłosz pewnie pofarmi emeraldy.
A mając bohatera wioski, to wykorzystamy to, pofarmimy troszkę emeraldów.
No i jeszcze kminiliśmy z Miłoszem, czy by nie odpalić live'a na YouTubie. Zrobić to tak jakby, nie wiem, będzie odcinek 19,5 i coś tutaj sobie porobimy, jakieś zwierzaczki czy tam coś.
Albo jakieś rzeczy, których nam brakuje, pouzbieramy jakieś płyty lub cokolwiek.
No, coś tam się zawsze wymyśli, czy tam zbudujemy coś, no. A na dzisiaj to było na tyle. Widzimy się za 3 dni. Zobaczymy, co to będzie. Także miłego i do zobaczenia. Elo.
Hello?